Agnieszka Hałas, witam Państwa ponownie, tym razem w programie Powiększenie, a z nami gość Maciej Hajnos ze sztabu Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy.
Dzień dobry.
Orkiestra zbliża się wielkimi krokami, dwudziesty trzeci finał już w niedzielę. Komu tym razem pomagamy?
E, tak, pomagamy tak naprawdę dwóm grupom. I dzieciakom, najmłodszym pacjentom naszych szpitali i seniorom, tak jak to było w latach ubiegłych.
Chyba nie trzeba tłumaczyć, na czym polega idea Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy, ale chciałabym zapytać, po czym rozpoznać, jak zidentyfikować wolontariusza, bo okazja czyni złodzieja i poprzednimi laty pojawiały się takie sytuacje, kiedy podszywano się właśnie pod waszych wolontariuszy.
Na szczęście w Zielonej Górze nie, do, nie, nie odnotowaliśmy takich przypadków, ale przede wszystkim wolontariusz będzie posiadał na szyi w widocznym miejscu aktualny identyfikator ze swoim imieniem, nazwiskiem, zdjęciem. Identyfikatory posiadają pieczątkę, hologramy, także są bardzo trudne do podrobienia. Dodatkowo także kolorowa, wielka skarbonka, także z aktualnym numerem, z wielką liczbą dwadzieścia trzy, także nie sposób się pomylić.
Przedsięwzięcie jest, przedsięwzięcie jest ogromne. Jak duża liczba osób jest zaangażowana w ten nasz zielonogórski finał?
E, tak naprawdę mógłbym wymieniać przez trzy dni liczbę osób, bo wiadomo, że nad samym finałem pracuje nas garstka dosłownie, to jest kilkanaście osób, czyli członkowie sztabu zielonogórskiego, ale nie możemy zapomnieć o tym, że gdyby nie pomoc ludzi, którzy, którzy wyciągają do nas pomocną dłoń, byśmy tego nie zorganizowali. Także to są instytucje, to są firmy, to są urzędy, naprawdę dużo, dużo, dużo do wymieniania.
A ilu wolontariuszy udało wam się zebrać w tym roku?
sto siedemdziesiąt osób wyjdzie w niedzielę na ulicę miasta.
To nie tylko kwestowanie uliczne. Wielka Orkiestra Świątecznej Pomocy to również masa atrakcji, choćby koncerty pod Zielonogórską Palmiarnią. Jak zwykle stanie scena.
Tak.
Kogo usłyszymy, kogo zobaczymy?
Przede wszystkim scena pojawi się troszeczkę inna niż w latach ubiegłych. Dla nas to jest miła informacja. Pojawi się scena, tak zwana mała scena z przystanku Woodstock. Pomimo tego, że nazywana jest małą sceną, to jest naprawdę spora scena.
To jest ta sama scena,
To jest ta sama scena, pojawi się pod Zielonogórską Palmiarnią. W niedzielę od godziny piętnastej zaczynamy koncerty, wystąpią zespoły lokalne Behind the Sun, Yuma. Wystąpi także Patrycja Kosiarkiewicz, zielonogórzanka, która na chwilę obecną mieszka w Warszawie. Dosyć spore doświadczenie muzyczne ma już na swoim koncie. I gwiazdą wieczoru będzie Sylwia Grzeszczak, także warto się na pewno pojawić.
czyli muzyczne przedsięwzięcie. Pamiętam poprzednimi laty tam również y, przeprowadzali Państwo licytację. O jakie gadżety w tym roku powalczymy?
Oczywiście. Tak naprawdę gadżety cały czas zbieramy, cały czas do nas docierają. Na chwilę obecną z ciekawszych przedmiotów będzie do licytowania voucher na skok ze spadochronem, albo na przykład wynajęcie statku na Odrze. Osoba, która wylicytuje tą usługę, będzie mogła zabrać na pokład sześćdziesiąt osób, także można się zmówić całą rodziną licytować.
Spora impreza, o, rodzina, znajomi.
Tak jest. <laughs>
No warto na pewno wziąć udział w licytacji nie tylko ze względu na ten atrakcyjny gadżet, ale także na pomoc.
Oczywiście.
Co jeszcze oprócz kwesty, oprócz licytacji podobno wspierają Was miłośnicy mo- motoryzacji?
Tak, tak i to dosyć, dosyć mocno nas wspierają. Zaczynamy finał już tak naprawdę w sobotę dziesiątego od szóstej edycji rajdu WOŚP. Rajd typowo turystyczny dla osób, które posiadają zwykłe samochody osobowe. Każdy jeszcze może wziąć udział, może, może dostać swoje zgłoszenie. Jedyne, co, co jest potrzebne do wystartowania, to samochód, aktualny przegląd, ubezpieczenie, kierowca i pilot. I odrobinę zacięcia do rywalizacji. Cztery odcinki specjalne, na pewno będzie gdzie pojeździć. Dodatkowo w niedzielę coś już bardziej dla fanów jazdy terenowej, czyli dla osób, które nie boją się błota. Też rajd turystyczny właśnie dla właścicieli terenówek i suwów. Śmiało można wziąć udział i przejechać dosyć fajny, dosyć ładną trasę turystyczną samochodami.
Gdzie to wszystko będzie się działo? Bo ja spodziewam się, że nie tylko uczestnicy za kółkiem, ale również widzowie będą zainteresowani obejrzeniem takiego przedsięwzięcia.
Oczywiście sam rajd cztery na cztery, o którym przed chwilą mówiłem, jest ciężki do obserwacji, bo tak naprawdę te samochody się będą przemieszczały, ale dokładnie tak, dokładnie tak.
I tylko jedynie mignie nam taki samochód.
Także będziemy się przemieszczać w, w okolicach Odry, także ciężko gdzieś w lesie to dojrzeć. Także to już jest zabawa tylko dla kierowców, powiedzmy. Ale sobotni rajd W sześćdziesiąt dziewięć, czyli stadion żużlowy, bardzo fajne miejsce, rzadko widzimy samochody, które jeżdżą po torze żużlowym, także warto się pojawić. Parking przy Centrum Sportowo-Rekreacyjnym w Zielonej Górze, były plac manewrowy przy Hobbylandzie, przy ulicy Zjednoczenia. Także to, to tam na pewno można się pojawić. Warto też zerknąć na naszą stronę internetową, gdzie też dokładnie powiemy, gdzie to się będzie działo, w jakich godzinach.
Zostańmy przy takich okołosportowych wydarzeniach towarzyszących Wielkiej Orkiestrze. Biegacze już też wpisali się na stałe w kalendarz waszych imprez. Bieg wspomagający cukrzyków.
Dokładnie tak. I Zielona Góra bardzo dużo biega. Zaczynaliśmy cztery lata temu z pierwszą edycją biegu, pobiegło czterdzieści kilka osób. W zeszłym roku podczas trzeciej edycji pobiegło trzysta osób, także to jest dosyć duża tendencja wzrostowa. W tym roku czwarta edycja, już mamy ponad dwieście zgłoszeń, cały czas zgłoszenia do nas spływają. Także podejrzewamy, że w niedzielę o godzinie dwunastej spod ratusza wystartuje jeszcze większy bieg niż w latach ubiegłych.
Zdarza się, że często w kieszeni nie noszę drobnych, a wyobraźmy sobie, że spotykam takiego wolontariusza na ulicy. Wy wprowadziliście nowość, terminal, który pomoże zapłacić wirtualnie.
Dokładnie. Bierzemy udział jako Zielonogórski Sztab w takim pilotażowym programie Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy. Jako jedyne miasto w województwie lubuskim otrzymamy dziesięć terminali płatniczych, dzięki czemu faktycznie, jeżeli zdarzy się taka sytuacja, że ktoś nie będzie miał przy sobie drobnych, będzie mógł zapłacić za pośrednictwem karty, żeby także ułatwić osobom identyfikację wolontariuszy z terminalami. Wolontariusze będą ubrani w specjalne kamizelki z daleka widoczne, także wtedy wystarczy podejść, zbliżyć kartę i daną sumę pieniędzy przeznaczyć na orkiestrę.
Ta orkiestra już jest dla Polaków takim trochę punktem honoru i my idziemy co roku po rekord. Co roku staramy się, żeby tych pieniędzy zebrać więcej. O jaką kwotę w tym roku będziemy się starać? Jaki rekord jest do pobicia?
Tak naprawdę najwięcej pieniędzy zebraliśmy kilka lat temu, to było sto trzydzieści dziewięć tysięcy złotych, to jest taki zielonogórski rekord. W zeszłym roku troszeczkę mniej, sto dwadzieścia tysięcy złotych zebraliśmy. Tak naprawdę nie walczymy o rekordy. Ile zbierzemy, tyle zbierzemy, bo sami wiemy i widzimy listę sprzętu, który się pojawia choćby w zielonogórskim szpitalu. Wiemy, że każda złotówka jest cenna. Jeżeli pobijemy rekord, będzie to na pewno sukces, ale też jak gdyby nie, nie stawiamy tego na ostrzu noża, żeby faktycznie tak się zdarzyło.
No, powalczyć warto. Symbolem orkiestry jest światełko do nieba. O której godzinie je zobaczymy? Jak to będzie się prezentować?
Tradycyjnie o godzinie dwudziestej. Jak będzie wyglądało? Pozostawiamy to jeszcze tajemnicą, tak jak w zeszłym roku. Nie powiedzieliśmy, jak będzie wyglądało światełko i potem bardzo długo usłyszeliśmy dużo ciepłych słów na temat tego, gdzie w ogóle zostało odpalone to światełko. Także mała tajemnica, warto być o dwudziestej pod główną sceną.
Pod palmiarnią.
Dokładnie.
W takim razie czekamy na tę niespodziankę, no i czekamy z niecierpliwością na dwudziesty trzeci finał Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy. Maciej Hajnos ze sztabu. Dziękuję bardzo za rozmowę.
Dziękuję.
Państwu dziękuję za uwagę i do zobaczenia na pewno na finale w niedzielę.